Cześć, witam Was serdecznie piętnastego grudnia. Na dzisiaj przypada Ewangelia według świętego Mateusza dwadzieścia jeden, wersety od dwudziestego ósmego do trzydziestego drugiego, czyli przypowieść o dwóch synach. E, opowiada on, ona o woli Ojca, kiedy On pyta się dwóch synów, żeby pomogli mu. E, pierwszy syn mówi, e, idę, Panie, jednak nie wykonuje tej woli i to są słowa rzucone na wiatr. Za to drugi syn e, na początku mówi, że nie chce mu się, e, ale potem zaś e, opamiętuje się i naprawdę wypełnia to, co ojciec e, go poprosił. E, Tutaj Jezus to kieruje w stronę swoich uczniów i mówi, że faryzeusze i e, nierządnicy e, oraz celnicy wchodzą przed nimi, ponieważ potem się opamiętali i zaufali. Tutaj e, chodzi o świętego Jana. E, a że uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnicy, wypatrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Ma tutaj e, trochę za złe swoim podopiecznym, że nie uwierzyli, a y, grzesznicy to zrobili. Mm. Więc y, tutaj jest dla nas też wskazówka, że nie musimy być, y, nie musieliśmy mieć wzorowego życia, ale teraz nie jest za późno i jeżeli uwierzymy, jak zobaczymy jakiś cud, jak zobaczymy, że Bóg nam pomógł, jak zobaczymy wolę po prostu Bożą i że serio Jezus nam mówi, żebyśmy nie brnęli w coś złego, tylko w dobrą stronę, to zróbmy to, uwierzmy, ponieważ On ma na nas same dobre plany. I yy, naprawdę On nie chce dla nas zła. On woli, żebyśmy uwierzyli Mu yy, i to nie jest dla nas za późno. Celnicy i nierządnicy nie byli wzorami, a jednak zaufali Mu. I On bardzo to dostrzegł i powiedział, że mają oni wstęp do Królestwa Niebieskiego. Tak samo i my, jeżeli w porę zobaczymy, że Bóg chce nam zaufać, to zróbmy to, zaufajmy Mu i na pewno nie pożałujemy. Nie jest za późno. Dzięki.